Cześć, witajcie, z tej strony czwarty Spartan, a przed wami, no właśnie, co jest przed wami, co jest na waszych monitorach, co jest na waszych ekranach? Było coś o Pokemonach w tytule, więc powinno to być pewną wskazówką, ale jeżeli z drugiej strony interesowaliście się kiedykolwiek tematem Pokemonów i gier pokemonowych, to na pewno wiecie, że nigdy nie wyszła żadna dobra gra na peceta. Nie wyszła. Nigdy. Niestety. Nie wiem dlaczego. Szczerze powiedziawszy, MMO z Pokemonami wygląda na żyłę złota. Ludzie by się zabijali o Pokemona z pierwszej generacji jako Pokemona startowego. No come on! Ile dzieciaków zabijałoby się o Pikachu? Ile osób takich jak ja zabijałoby się o Pikachu? Ach, no dobra, ale nieważne. Przejdźmy do tego, co mamy w tej chwili przed swoimi oczyma, bo to wygląda na grę na peceta z Pokemonami w roli głównej i faktycznie nią jest, bo widzicie na swoich ekranach Pokemon Generation. Tylko z tą grą jest jeden mały problem. To nie jest oficjalna produkcja. To jest produkcja stworzona przez fanów. I proszę, od razu wygląda tak, jak powinna wyglądać gra z Pokemonami. Come on, zobaczcie na to. Jest grafika 3D, jest. Mogę chodzić bez żadnego skrępowania po mapie. Widzę Pokemony, które gdzieś stoją. O to właśnie chodziło. Oczywiście gra jest w bardzo, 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 bardzo wczesnej wersji, z bardzo małą ilością tak naprawdę dostępnych funkcji, więc możemy tu łapać Pokemony, możemy się bić z Pokemonami i możemy je leczyć. Tak naprawdę to by było tyle. Twórcy obiecują, że w przyszłości będzie to gra, która jest tak gdzieś na pograniczu powiedzmy takiej wersji Crystal, jeszcze z Game Boya. To jeszcze nie, to nawet nie był jeszcze Nintendo DS albo ani nic takiego. To te stare wersje. Ma być tam fabuła, duży otwarty świat, dużo Pokemonów do złapania. One oczywiście będą się ruszać, nie to co w tej chwili tak stoją w miejscu i tak naprawdę nic nie robią. No, twórcy chcą zrobić tą grę z Pokemonami, której tak naprawdę wszyscy by chcieli. Ja się przyznaję, ja bardzo dużą część mojego dzieciństwa przegrałam. <laughs> Przegrałam z Pokemonami. I tak naprawdę, jak zobaczyłam na Kotaku informację o tym, że jacyś szaleńcy porwali się na stworzenie tej gry własnymi siłami, to kibicuję im z całego serca. Co prawda może być to w pewien sposób trochę problematyczne, ponieważ no jak wiemy, Nintendo bardzo mocno trzyma swoje prawa autorskie dla siebie.
No ale dobra, nie zajmujmy się tym w tej chwili. Powiedzmy coś sobie o grze. Więc tak, grafika jest bardzo przyjemna dla oka. Na pewno jeszcze ulegnie zmianie, modyfikacji, ale w tej chwili to taki prosty, komiksowy styl, który bardzo mi pasuje do tej produkcji. Sterujemy naszym trenerem. Jak mogliście zauważyć, w tym takim dość topornym menu wcześniej mogłam wybrać jego płeć. No i to tak naprawdę tyle na razie. Może w przyszłości będziemy mogli, nie wiem, go nazwać, czy zmienić mu strój. Nie wiem. Mam nadzieję. Mam w ogóle nadzieję, że ta gra dotrwa do jakiejś przyszłości, że nie zostanie zjedzona przez prawników Nintendo. To w ogóle taką mam nadzieję. No dobra, sterujemy naszym trenerem i on zaczyna w tej chwili od kompletnego zera. Urodzimy się bez niczego, mamy tam jakieś pokebole, które są, jest ich nieskończona ilość i tak naprawdę widać, że to jest gra w bardzo wczesnej wersji. Możemy sobie złapać jakiegoś Pokemona i zacząć walczyć z innymi Pokemonami. Tak naprawdę walka w tej chwili nawet nie jest potrzebna do tego, żeby któregoś stworka złapać. To na razie jest taki smaczek tego, jak to może wyglądać. No ale dobra. To, co jest teraz, w zasadzie też jest naprawdę super. Grafika jest ładna, ale za to sterowanie to troszeczkę taki ból. <laughs> Poruszamy się na wsadzie, to jest spoko. A oprócz tego tam obracamy się myszką i obsługujemy w ogóle interfejs też myszką. Do tego jeszcze mamy tam jakieś specjalne klawisze od uwalniania Pokemonów i od łapania Pokemonów. Jednym jest Tab, to przywołuje Pokemona, a naciskając Backspace przechodzimy w tryb, w którym możemy łapać Pokemony i rzucamy je tak po prostu lewym klawiszem myszki. Wszystko fajnie, wiecie co, nawet to nie byłoby aż tak toporne, gdyby nie to, że gracz sobie sam musi to znaleźć wszystko i się nauczyć. <laughs> Przeklikałam wszystkie klawisze na mojej klawiaturze, żeby wiedzieć, co w tej grze mogę zrobić, a czego nie mogę zrobić. A w ogóle wyzwanie innego Pokemona na walkę było bajecznie proste, ale też się na tym długo głowiłam, bo okazywało się, że muszę przyzwać mojego Pokemona, a potem kliknąć na tamtego Pokemona. Brzmi bardzo prosto, a ja szukałam jakiegoś klawisza na to, znowu przeklikiwując całą klawiaturę i już nawet szukając gdzieś na forum. Do gry nawet jest jakiś tam mały manual, który tłumaczy klawiszologię, ale właściwie najzabawniejsze jest to, że nie całą, no więc <laughs> tak naprawdę nic to nie daje. No dobra.
Jeszcze z rozgrywki. Podczas walki wcielamy się jakby w Pokemona i nim znowu sterujemy. Tutaj znowu sterujemy nim na wsadzie, za to ataki mamy pod klawiszami od 1 do 4, co oznacza, że muszę przestać się ruszać, żeby kliknąć klawisz ataku, który chcę wybrać. Oczywiście one też nigdzie nie są opisane, który atak robi, więc to totalny random. Nie dziwcie się, że dostaję tutaj mocne bęcki od niektórych <laughs> Pokemonów, bo ja po prostu nie wiem trochę, co robię. I tak, jeszcze jak wybiorę mój atak, to niestety muszę go jeszcze zatwierdzić potem myszką, kliknąć tego Pokemona, kiedy biegam po tej całej mapie. Ale okej, cały czas pamiętajmy, że to bardzo, bardzo wczesna wersja i mimo tego, że sterowanie jest naprawdę toporne, to idzie się do niego nawet przyzwyczaić i sprawia nadal przyjemność. Oczywiście gra nie jest w żaden sposób wolna od problemów wczesnych dostępów do gier, bardzo, bardzo wczesnych w tym wypadku. Nakładające się źle tekstury, w ogóle źle wczytująca się grafika, problemy z, nie wiem, z łapaniem Pokemona w wodzie. Nie można tego zrobić w jakiś sposób. No po prostu nie da się i tyle, no. Jeżeli Pokemon jest pod wodą, to go nie złapiesz. End of story. No ale to są rzeczy, które się wybacza w momencie, kiedy mamy do czynienia z tak wczesną i tak amatorską tak naprawdę jednak produkcją. Bo to jest jeszcze nieskończona gra, to są nieskończone Pokemon Generations. I ja mam wielką nadzieję, że one zostaną skończone. Słuchajcie, linki do ściągnięcia tej gry oczywiście daję wam w opisie. Sprawdźcie, bo naprawdę warto, jeżeli kiedykolwiek byliście fanami Pokemonów, to ściągnijcie i po prostu przeklikajcie się przez to. Nawet tak, żeby spróbować, zobaczyć. To bardzo miłe doświadczenie. Ja będę kibicować twórcom, jak w ogóle <laughs> już w tym momencie trochę ludzi na świecie, ponieważ zostali tam wyhaczeni przez jedno z pism, jeden z serwisów internetowych i nagle im w ogóle wszystko padło, serwery też padły, ponieważ nie spodziewali się takiego ruchu. Ale kurczę, robią grę, której wszyscy chcieli i która tak naprawdę była wyczekiwana i za każdym razem, kiedy była konferencja, gdzie pokazywali kolejne odsłony Pokemonów, ja za każdym razem miałam takie: Boże, po raz 40 klepią to samo, a wszyscy wiemy, co należy zrobić. No i ci ludzie to zrobili, a właściwie robią, ja im kibicuję i mam nadzieję, że wy im też będziecie kibicować. Tak jak mówiłam, wszystkie linki w opisie, zapraszam do ściągania i mam nadzieję, że materiał wam się podobał.
Jakby co, będę wrzucać więcej takich nowości i ogólnie pogadanek na temat gier też. Na dzisiaj się trzymajcie. Mam nadzieję do zobaczenia niedługo. Dzięki za to, że oglądaliście materiał. Trzymajcie się, cześć. A, i jeszcze temat. Jeżeli wam się podobało, lajkujcie i subujcie. Tak. <laughs> A teraz idę jeszcze trochę potrenować w Pokemony. <laughs> Cześć.